Nie wierzę, że się na to namówiłam. Witam Was w nowym filmie. Dzisiaj będziemy odpowiadać na pytania. Musisz patrzeć tu jak coś, nie patrz w podgląd, bo będzie słabo wtedy, nie? Nie, nie w podgląd, tylko na dół.
Witam was w naszym Q and A.
<laughs> Tak, dzisiaj będziemy odpowiadać na pytania, które nam zadaliście. Trochę ich się nazbierało, będę odpowiadała na te z YouTube'a, jest ich sporo. I jeszcze mam tam jakieś Insta, więc zobaczymy. Wybiorę takie najciekawsze, żeby nie było. Więc postaram się wybrać najpierw takie, które są wspólne.
Najbardziej wstydliwe.
Nie, nie ma takich chyba. O, pierwsze pytanie do ciebie. Czy Maciej często chodzi z tobą na lumpy? <laughs>
W ogóle. Bo jak ty chodzisz, to mnie nie ma.
No, tak przeważnie jest, ale jak po prostu znajduję coś fajnego, to kupuję ci i tyle, nie? I potem stwierdzasz, czy ci się to podoba, czy nie.
Rzadko się to zdarza.
No bo przeważnie nic ciekawego nie ma na Macieja, żeby nie było, bo zawsze szukam dla ciebie też.
Tak.
Kolejne pytanie. Co Maciej sądzi o tym, że nagrywasz na YouTubie? <laughs>
Co mam sądzić? W sumie uważam, że spoko, że rozwija swoje hobby i mi to nie przeszkadza, jak chodzi z kamerą.
Znaczy ogólnie, no, ogólnie gdzieś tam na mieście czy coś, to tak nie chodzę.
Ale nie chodzisz i tak dużo z kamerą. Chyba że za granicą to kamera w ruchu, w ruchu.
No, <laughs> ale ja na przykład i tak mam takie, się tak wstydzę na przykład jak byliśmy w tym w Rzymie i wiesz, no co ty patrzyłeś?
Aha, co ludzie, co ludzie pomyślą.
<laughs> Potem patrzyłeś tak do tyłu, jak kręciłam z tymi lodami, pamiętasz?
No, no, no.
Czy razem z Maciejem chcecie mieć zwierzę? <laughs> Chcieliśmy ogólnie tutaj, nie?
Psa. Ale nie możemy.
No nie możemy w tym mieszkaniu mieć, więc...
Mieszkanie dla osób nieposiadających zwierząt, niepalących i w ogóle.
No, <laughs> bez kitu. No więc, ale chyba w przyszłości?
Mm, pieska.
No ja chciałam, ale zaraz jak patrzę na moją siostrę i mamę, to w sumie nie wiem, czy bym chciała, bo to jest... Trzeba z nim o szóstej rano chodzić na spacer, <laughs> nie?
Obowiązek.
Czy coś. Dobra, kolejne pytanie.
Pobudki o czwartej.
No, bez kitu. Eee, czy to jest w ogóle hit? Do mnie pytanie, czy planujesz zrobić spotkanie z widzami, nie? Gdzie? <laughs> Ja jakbym zrobiła takie spotkanie, to bym się bała, że nikt nie przyjdzie ogólnie, nie? No bo ja nie mam takiej grupy odbiorców.
Musisz się trochę bardziej, wiesz, rozrosnąć, bo spotkania z widzami to ludzie robią ludzie, co mają po pięćset tysięcy subów, nie?
No właśnie, no więc na pewno na razie czegoś takiego nie planuję, ale jeśli chcesz się ze mną spotkać, to napisz, może wyjdziemy na kawę. <laughs> No, no tak.
Beze mnie.
<laughs> E, jak mieszka się wam w Poznaniu?
Fajnie, super miasto, duże.
Ale ty na początku nie byłeś tak do końca chyba przekonany, żeby tu mieszkać, nie?
Nie, że nie byłem przekonany, ale lepsze miasto niż wieś, w której mieszkaliśmy.
<laughs> No bez kitu to akurat prawda, więc na pewno Poznań ma więcej możliwości. No ale ogólnie jesteśmy z tego samej, z tej samej wsi, więc wiemy, wiemy o czym mówimy.
No, dokładnie.
Nie wiem, czy...
Cały czas się patrzę, nie tam, gdzie powinienem.
No, no tu, tu powinieneś, ale widzę, że trochę ostrość na ciebie, z ciebie ucieka, bo się za bardzo ruszasz.
Tu.
Jeśli miałabyś, no to to już odpowiemy razem. Możliwość spełnienia jednego największego marzenia materialnego lub nie, to co to by było?
Wyjazd do Nowego Jorku na święta.
No, to by było fajne. To jest twoje?
No.
Takie największe?
No, chyba tak. Albo Malediwy.
No, ja bym chciała jeszcze, to już odnosimy się do innego pytania, bo też widziałam takie pytanie podróżnicze, ale ja chyba bym chciała mm, gdzieś po prostu nad ocean.
Aha. No dobra.
<laughs> Z delfinami sobie popływać czy coś.
Kalifornia.
No, do Kalifornii.
No, bardziej to U S A. <clears throat>
No, ogólnie do Stanów byśmy chcieli, nie? Może się kiedyś uda. <laughs> Co byś zmienił w sobie, zmieniła, zmienił, zmieniła w sobie, gdybyś mógł, mogła?
Zakola.
Tak, zmieniłbyś to?
<laughs> Tak. Chociaż teraz to mój znak rozpoznawczy.
No ja sobie na przykład teraz nie umiem ciebie wyobrazić, jakbyś ich nie miał. <laughs>
Jakbym miał dużo włosów.
No to by było już mi teraz ciężko się przyzwyczaić. Ja się przyzwyczaiłam do tego, ale Maciej ma teraz taką, mm, chodzi do takiego barbera, co mu tak ładnie robi, że mu zakrywa tutaj tak trochę.
No a tak poza tym to
Ale, no raz na pięć tygodni chodzi, jak przyjeżdża, albo na cztery.
raz na pięć tygodni.
Ups, kliknęłam coś. Um, a ja? Co bym zmieniła? Bo chciałabym się pozbyć mojego celulitu z ud. <laughs> To chyba to takie najbardziej.
Tego, którego nie masz.
No mam. Ja to widzę. Maciej tego nie widzi, ale ja to widzę. Mm.
Mi nie przeszkadza.
Czyli mam.
Więcej ciałka do kochania.
<laughs> Czyli mam, skoro ci ten mówi, że ci nie przeszkadza.
Nie, jeśli ty uważasz, że masz.
Czekaj, bo teraz nie wiem, gdzie to jest. Co motywuje was do ciężkiej pracy?
No, ja mam trochę ciężką psychiczną pracę bardziej. Taką.
Psychiczną, no ale tak, żeby fizycznie to nie wiem w sumie.
No. No, też trochę mam.
Ale nie aż tak chyba bardzo. No ja, ja chyba, chyba, że podnoszenie chłopca to <laughs> jeszcze to.
No, aż tak to nie.
Ale może to nie chodzi o taką typową pracę, tylko po prostu do takiej cię...
A czekaj, jakie było dokładnie pytanie?
Co motywuje was do ciężkiej pracy?
Co spra- No, motywuje to co wszystkich, nie?
Pieniądze.
No, no tak.
Nie, chyba też.
I praca sprawia przyjemność też, lubię pracować.
Ale ogólnie mówisz o takiej normalnej pracy, czy co?
No, ogólnie, że lubię pracować. Nie, nie, nie mam, że o, nie chce mi się, bo że znowu ta praca.
Chyba że y, na przykład tak jak miałam, jak chodziłam do szkoły, że miałam wstawać o piątej, żeby iść tam na autobus, bo teraz mam takie godziny, że mi się też dobrze wstaje do pracy.
No, to tak. No tak, no ja też.
Bo ty, ty chodzisz chyba na ósmą, nie?
Na ósmą, ale wyjeżdżam o siódmej dwadzieścia z domu.
No, a ja na dziewiątą, więc... No ale to i tak lepiej, bo na przykład moja mama chodzi na szóstą, nie? No to i wstaje, na przykład mój tata, jak idzie do pracy, to ja na przykład nie wyobrażam sobie tego.
No tak.
On, on wstaje o trzeciej, gotuje sobie cztery jajka na śniadanie, ja o tej godzinie w ogóle głodna bym nie była.
Wstaję o trzeciej. <laughs> No.
Ty też tak nie jesz wtedy śniadania tak wcześnie, nie?
Ja to w ogóle bym nie miał siły, żeby wodę wstawić w garnku.
No, no bez kitu. No też tym jest prawda. A mój tata tam wtedy na spokojnie wszystko. Ja na przykład z rana też nie jem tak śniadania, dopiero w pracy.
Każdy ma chyba, każdy ma chyba tego samego ojca, bo <laughs> każdy tak robi.
No bez, no bez kitu. Co sprawia, że jesteście szczęśliwi?
Miłość. Mm.
Ale tak ogólnie rozwijając, nie wiem w sumie, bo my jesteśmy tak dość zgodni.
Wszystko.
Mamy podobne charaktery wbrew pozorom, nie?
Mhm.
Dosyć podobni jesteśmy do siebie.
Jestem bardziej uparty.
No, jesteś bardziej złośliwy ode mnie, a ja i tak jestem złośliwa. <laughs>
No.
No ale tak po prostu chyba fakt, że jesteśmy ze sobą zgodni.
No, dokładnie.
I potrafimy iść na kompromis, jak już faktycznie z czymś się nie zgadzamy, nie?
Mhm.
Kim chcielibyś... A nie, sorry.
A, kim chcieliście być jako dzieci?
No, o, a ja przeczytałam, że czy chcielibyście.
Kim ja chciałem być jako dziecko?
Ja chciałam być piosenkarką. <laughs> Teraz słyszę, słysząc mój ten, mój śmiech pod prysznicem.
Tak. Ojej, ja chciałem być policjantem.
Policjantem?
Tak, takie proste, nie? Nie, nie chciałem być żadnym astronautą ani nic.
W przyszłości wolelibyście mieszkać w bloku czy w domu?
To zależy, bo jeśli w takim bloku jak teraz mieszkamy, to jest okej, ale...
Tu jest też fajnie, bo nie słychać sąsiadów. To jest wiel- wielkim, jest wielkim plusem.
No, grube ściany są.
No i...
Tylko na osiedlu jak są jakieś imprezki, to jak się drą ludzie, to słychać.
No, to słychać.
W bloku z tego względu, że łatwiej jest się utrzymać niż, wiesz, w domu mi się wydaje, no.
Niż dom. Ogólnie jeśli chodzi o dom, to wiem na przykładzie mojego domu, że yy, jest, był wiecznie problem z paleniem. No teraz już wiadomo, że tak może nie być, że kiedy ciepła woda, a tutaj jednak zawsze masz tą ciepłą wodę.
No tak.
No i wydaje mi się, że to jest taki największy plus.
No. No tak.
W przyszłości na pewno byśmy chcieli kupić jakieś mieszkanie większe. Jakbyśmy mieli takie miesz...
No, ale jakbym miał ja wybierać, to ja bym wolał mieszkanie niż dom.
Ja chyba też. Chociaż nie wiem. Może mi się kiedyś odmieni, ale na razie też bym wolała mieszkanie kupić.
Z tego względu... Ze względu na opał, nie?
No.
Wiadomo, można kupić te piec na pelet, ale to jest też drogi interes i...
Tak. No tak, no to jest prawda. Jak się poznaliście? <laughs>
Poznaliśmy się przez twoją koleżankę w sumie.
Wyszliśmy na jakiś spacer raz, zaczęliśmy ze sobą pisać i się spotykać i tyle, nie?
No tak, tam jakieś imprezy się zaczęły takie e, okolicznościowe i tak wyszło w sumie.
No. W sumie, no.
Pięć lat. <laughs>
Czy wierzycie w miłość od pierwszego wejrzenia?
No. Pół na pół.
Od pierwszego... Ja nie wierzę w coś takiego, że można na kogoś spojrzeć i od razu jesteś zakochany.
Nie, że no... No, no tak.
Można być tam zauroczonym, czy może ktoś się spodobać, ale...
Właśnie, o zauroczenie, bardziej, że zauroczenie, no to tak, nie? No ale tak, żeby się zaraz w kimś zakochać, że o Jezu, to nie. <laughs>
No, też tak myślę. Co sądzicie o seksie na pierwszej randce? Co myślisz?
Ja sądzę, że na dłuższą metę z takiego czegoś, jeśli to by był dalej związek, to by nie wyszło nic, nic trwałego.
Ja ogólnie sądzę, że każdy niech robi co chce, ale jeśli miałabym powiedzieć o sobie, to ja bym w życiu nie poszła na takie coś.
No tak.
<laughs> Nawet jakby mi się chłopak nie wiem jak podobał, to bym na takie coś nie poszła.
No, na pierwszej randce to tak.
Słabo.
No. Ale to każdy robi co chce, wiadomo, nie?
No tak.
Jakie macie wspólne zainteresowania?
Podróże.
No.
Lubimy podróżować. A poza tym?
<laughs> Pie- <laughs> no, Netflix and chill.
Netflix and chill. <laughs>
Pierwsze, o czym pomyślałam, to ty jak grasz na tym napadzie. Napadzie? Tak.
No, na playu.
A ja, no na playu, a ja w Simsy, nie? To takie w ogóle dwa różne światy pod tym względem.
Tak.
No ale ogólnie...
Domi grał jakieś Simsy, a ja w ogóle Call of Duty i różne inne gry.
No, my ogólnie się to... Mimo że nie jakichś takich bardzo podobnych zainteresowań nie mamy, to...
Nie przeszkadza ogólnie to na co dzień.
Totalnie. Mm-mm, nie ma totalnie z tym problemu. No ale tak ogólnie najbardziej to chyba te podróże, nie?
Mhm.
Nie podglądaj mi tu.
No dobra.
Ile masz lat? Ja mam dwadzieścia jeden, a Maciej ma dwadzieścia cztery w listopadzie.
W listopadzie, jeszcze nie mam dwudziestu czterech.
Yy, w jakim mieście mieszkasz? No w Poznaniu. Twoje bajki dzieciństwa.
Franklin.
No to tak, ja też.
Franklin, Krecik, Ed, Ed, Eddie. E, to już z takich bardziej nowoczesnych bajek.
Ed, Ed, Ed i Eddie oglądałam zawsze, po, po, jak wracałam z podstawówki, na, przy obiedzie zawsze leciało. O czternastej. Ja jeszcze Shaolin oglądałam.
Takie typowe bajki dzieciństwa to coś typu yy, Miś Uszatek.
Miś Uszatek to już widać, że jesteś trochę starszy, bo ja to tak pamiętam, ale ja na przykład lubiłam Słonia Beniamina, wszystkie Barbie, wszystkie części Barbie oglądałam.
Jeszcze był ten. Jak to się nazywało? E, miś... Kurczę, nie pamiętam, nie przypomnę sobie.
I były jeszcze Bracie Koala, o to też oglądałam. Kojarzysz to? Ja to starą zawsze oglądałam.
Tak, tak. Znasz grę Friday Night Funkin'? Ja znam.
Ja nie wiem, co to jest.
To jest taka gra na telefon, Kasper w to grał, że masz jakby...
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Jesteś jakimś takim ludzikiem i leci muzyczka i ty w rytm, wiesz, refleksu klikasz klawisze w rytm tej muzyki.
Mm.
One tak lecą, a ty to klikasz. Nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Ej, właśnie wracając do dzieciństwa, pamiętacie Pet Party albo Ice Tower to się nazywało?
Icy Tower, ten ludzik, co się skakał <laughs> w wieży.
O. No to było, to było super, naprawdę.
Tak.
Um, pozdrawiam Hanię, Olę i Agnieszkę, bo ktoś bardzo chciał, żebym go <laughs> pozdrowiła.
To ja też pozdrawiam, wbijajcie na kanał. <laughs>
Jaki jest wasz ulubiony rodzaj muzyki? Ty chyba rap, nie?
Mm, kiedyś, kiedyś, kiedyś to sam rap, hip-hop, a teraz to w sumie jak dużo jeżdżę autem i po prostu słucham ciągle tego samego, to muszę w końcu przełączyć na jakiś pop nawet z radia, nie?
Jakiś hip-hop i tak dalej.
Czy coś, bo ja różne, to co mi się spodoba, to słucham.
Ja chyba...
Nie mam...
Ja ogólnie tak głównie chyba popu, ale ja lubię na przykład taką klubową muzykę.
No, nie że taką typową wiksę, ale
No takie, nie takie, wiecie, ym, no dokładnie, to już nie jest dla mnie, ale jakieś takie przeróbki czy coś to ja lubię.
piłowanie kaloryfera. <laughs>
Chyba najbardziej. No i pop. Ja jestem taką mieszanką, bo ja na przykład lubię, nie wiem, Taylor Swift, Filipka i to jest w ogóle takie, jak kiedyś na Spotify wyszło moje jakieś ulubione y, utwory i wykonawcy, to w ogóle to były wszystkie z totalnie innej beczki, nie?
No tak. To jest jak ten, e, kiedy z rodziną macie jedno konto na YouTubie <laughs> i jest w ogóle taki miks.
<laughs> No. No właśnie tak miałam. Na jakiego wykonawcy koncert, koncert najbardziej chcielibyście pojechać?
Mm, ja chyba Słoń.
<laughs> No to...
Raper z Poznania swoją drogą, jak ktoś nie wie.
A ja...
Jeszcze nie byłem, a było tyle okazji.
A ja z takich większych to przez to, że kiedyś dużo słuchałam z moją siostrą Taylor, Taylor Swift, chociaż teraz już jej tak nie słucham, no chociaż teraz ich tak nie słucham, to mam takie marzenie mimo wszystko, żeby jeszcze kiedyś na nich pojechać.
Taylor Swift. Ed Sheeran.
No to są chyba takie dwie największe gwiazdy. Tak to nie wiem. Jaki jest wasz wymarzony kraj do zwiedzenia?
Stany.
Stany, no. Ja też.
Stany. Całe chciałbym tak po prostu Stany od góry do dołu zwiedzić. Wiem, że to jest nierealne ogólnie.
No i to jest drogi interes w ogóle wyjechać do Stanów, nie?
No.
Bo jak sprawdzaliśmy, to dużo kasy.
No tak.
W ogóle ledwo cię widać, jesteś na pół ucięty już prawie.
Temu... Czemu ledwo?
No to się przesuń. W ogóle trochę, trochę bliżej byśmy musieli chyba iść.
Tak usiedliśmy.
Jaki jest wasz ulubiony kraj, w którym byliście?
Na chwilę obecną nie byliśmy jeszcze w, tak
Nie byliśmy w za dużo, bo wspólnie, wspólnie byliśmy we Włoszech, w Turcji.
w Polsce, bo wtedy po prostu nie mieliśmy możliwości właśnie finansowych, żeby wyjechać gdzieś, nie wiem, Turcja
Pieniędzy. <laughs> Chociaż no właśnie, patrząc nawet na to, że no we Włoszech byliśmy sami, a w Turcji byliśmy z Itaki, to i tak mimo wszystko trochę musieliśmy odkładać na ten wyjazd.
z biurem, z biurem podróży. Jest lepiej, ale jak ktoś chce na przykład budżetowo pojechać i zaoszczędzić kilka, kilka tysięcy, nie przesadzam z ceną, bo jest to kilka tysięcy, no to to jest okej, nie?
Ale mówisz, że jak na własną rękę, tak?
Tak, jeśli komuś nie zależy na all inclusive, nie?
Na przykład do Grecji już bym chciała all inclusive normalnie z Itaką, nie? Czy z czymś.
No, no tak, ale to zależy, jak ktoś stawia typowo na wypoczynek, że chce poleżeć się, poopalać, to lepiej z biurem podróży, <laughs> tak jak my w Turcji. Chociaż, ale dobra, wracając do pytania, no to mi się najbardziej podobało we Włoszech.
Włochy bardziej nam się podobały niż Turcja.
No, zdecydowanie, pod względem jedzenia chociażby, pizza i carbonara.
No, pod względem jedzenia, ale wydaje mi się, że na przykład jakbym pojechała do Grecji, czy nie wiem, do Hiszpanii, czy gdziekolwiek, to i tak to jedzenie byłoby lepsze niż w Turcji. Bo mi to jedzenie nie smakowało, a znowu Grecję też chcę odwiedzić ze względu na jedzenie, bo moja mama mówiła, że jest pyszne.
No.
Jakieś tam soki wyciskane i te wszystkie
No tak. No te kraje słyną z tych w ogóle owoców, nie? <laughs>
owoców. <laughs> Jaka jest wasza wymarzona praca?
Wiedziałem, że ktoś kiedyś zada to pytanie, ale nie będę znał odpowiedzi.
Moja wymarzona praca to by było zarabianie na YouTubie i w internecie ogólnie. Ale wiem, że to będzie mega, mega ciężkie do spełnienia i nie wiem, czy kiedykolwiek mi się to uda, żeby się wybić. Nie wiem, naprawdę.
Ja nie wiem, taka praca naprawdę, jaką bym chciał, żeby mi przynosiła dobre zyski i sprawiała przyjemność, to jako, bo jako kierowca zawodowy. No ale tak, żeby być często w domu też, nie? Mi się wydaje, że ze mnie często ostrość uciekała.
No bo ty w ogóle taki jesteś, jeszcze wiesz, patrzysz na bok czy coś taki, o, słodziutki. Jak się dogadujesz z rodzicami Macieja? Z, rodze- z rodzeństwem, jeśli je posiada. Tu jeszcze ktoś do, napisał twoje hole, ale dalej nie dokończyło mu, bo jakby wiesz, ucięło pytanie, więc nie wiem, co tam dalej.
No, no, no. Twoje hole są super, na pewno ktoś chciał to napisać.
Um,
No, z moją mamą ogólnie dobrze się dogadujesz.
ja bardzo lubię Macieja mamę i dogaduję się z nią super.
Pozdrawiamy mamę.
Nie wiem, czy twoja mama mnie ogląda.
No, ogląda.
Nawet ty mnie nie oglądasz, <laughs> więc nie wiem.
Ja nie mam czasu oglądać YouTube'a.
Ale y, Macieja siostra mnie ogląda i z Macieja siostrą też mam dobry kontakt.
To pozdrawiamy Macieja siostrę.
Więc z mamą i z Macieja siostrą mam dobry kontakt. I to by było...
Na tyle z naszej strony.
<laughs> Tak, to by były wszystkie pytania.
Dużo pytań, dość dużo mi się wydaje pytań było w ogóle, mimo że było po kilka od jednej osoby, to...
No tak, ale właśnie to jest fajne, że wiesz, że...
Ale fajne, ciekawe pytania ogólnie były takie...
I fajnie, że w ogóle to się zadał, nie? <laughs> Swoją drogą, dzięki.
No, no tak.
Przynajmniej film mogliśmy razem nakręcić dzięki temu. I dajcie znać, czy chcielibyście w przyszłości kolejną część.
Ze mną. O, czy beze mnie?
Potem już będziesz taki, wiesz, śmiały przed tą kamerą. Pierwszy będzie cześć kochani i w ogóle. <laughs> Jeszcze jesteś taki, taki uroczy.
Nie. Ja się nie wstydzę.
Nie?
Nie.
Dziękujemy za oglądanie.
Dzięki za oglądanie.